Cześć, witam wszystkich sympatyków domu pod tulipanowcem. Nocną porą przy pomocy takiego trochę oświetlenia chcę Wam pokazać ten etap robót. No dlatego nocną, bo no ja w pracy i nie miałem okazji wcześniej tego kamerować, ale już można zobaczyć pewien, pewien etap robót. Jestem na tej połaci od wejścia. Cała ta połać jest już zadeskowana. Do tego wszystkiego położona jest ta membrana termo, termoizolacyjna, nie wiem jak, jak ją się nazywa, ale tak chyba się to nazywa. I cztery okna połaciowe już, już są zainstalowane. Tamte dwa to pokój. Tam jest pokój taki dla dzieci, jeden z pokoi, pokojów dla dzieci. To okienko to pomieszczenie tam takie gospodarcze, które prawdopodobnie zaaranżuję też na jakiś pokój. I tutaj sypialnia. Tak to wygląda. I komin, no nie widać go niestety za bardzo, za, za mało światła daje ta lampka, ale jest już ta część obrobiona blachą. No oczywiście będę to kręcił również, jak będzie widno, także będzie tu można zobaczyć dokładnie, ale wygląda to bardzo fajnie, bardzo estetycznie i koszt jest bardzo przyzwoity w porównaniu do tego, co planowałem pierwotnie, czyli do klinkieru, to wychodzi to, no nawet nie, nie śmiem mówić o, o ile taniej, ale no dużo, dużo można pieniędzy oszczędzić. Samo niech przez się mówi to, że za dwa płaty takie blachy na obróbkę tego komina zapłaciłem trzysta siedemdziesiąt złotych i, i to są praktycznie wszystkie koszty. A wyobraźcie sobie teraz, gdyby to trzeba było zrobić z klinkieru i tak jak majster mi powiedział, od ułożenia jednej cegły dwa złote. Na ile tych cegieł by tu weszło? No, no zakładam, że ze sto pięćdziesiąt lekko. A oczywiście no, trzeba doliczyć jeszcze materiał. Także to są dosyć wymierne koszty. Także tak to wygląda z tej strony. No i wejdę na górę jeszcze, zobaczę, pokażę Wam, jak wygląda deskowanie od, od części wewnętrznej. No tutaj oczywiście jeszcze pójdzie blacha. Zrobiona jest na razie tylko ta połać.
Będzie jeszcze oczywiście druga robiona, że pogoda nam sprzyja na razie. Jest styczeń, dzisiaj jest czternasty, także no, ten tydzień w ciągu dnia temperatury są no, na, na plusie siedem osiem stopni, więc no, w zasadzie dla tych dachowców pogoda idealna. Widziałem przez moment, jak fruwają po tym dachu i muszę stwierdzić, że są to ludzie bez strachu, bez żadnego zabezpieczenia i no, pełen szacun, jak oni to robią. Także taka zajawka i idę na górę teraz. No i tu zobaczcie, wlazłem od wewnętrznej strony. Oba okna tutaj, tak jak wspominałem, to są okna z pokoju dziecka. Od zewnętrznej strony one mają kolor taki, no taki, no taki ciemnoszary w kolorze blachy. Taką sobie blachę żeśmy wybrali, ona będzie taka, taki, no, taka w zasadzie czarna, meta, metaliczna. Nie metaliczna, tylko jak to się nazywa, metalizująca, no mniejsza z tym, wiecie, o co chyba mi chodzi. E, od wewnętrznej taki, taki, e, e, tak, taka, taka drewnopodobna jest tutaj wykładzina. E, to są okna FAKRO, trzyszybowe. E, tak to właśnie wygląda. E, z tego, co jest w projekcie, projekt tego domu e, przewiduje jedno okno w tym pomieszczeniu, z tego co kojarzę. My dorobiliśmy jeszcze jedno, tak żeby trochę to doświetlić. I teraz no tutaj jest to okno, zobaczcie, drugie, znaczy drugie, trzecie w zasadzie. Ono jest w tym pomieszczeniu takim, no, które w projekcie jest jako, jako gospodarcze oznaczone. No i jeszcze jedno, tutaj zrobię szybkiego kroka. Jeszcze jedno tutaj w e, sypialni. Jak widzicie, deskowanie na tej połaci jest zrobione praktycznie całkowicie z desek postropowych odzyskanych z szalunków. No i to jest taki kilka dni mojej roboty, jeżeli chodzi o ich obczyszczenie, rozebranie. No i oczywiście te roboty, no to tam mieliście taką małą zajawkę, ale to tego nie filmowałem, no bo przecież to nuda, nuda, jeszcze raz nuda. No a ta połać jeszcze jest całkowicie niezaczęta. Prawdopodobnie jutro wejdą chłopaki na tą część. No i będzie, no będzie ciąg dalszy. Spróbuję trochę zobaczyć, znaczy zobaczyć, pokręcić trochę, jak będzie widno, ale teraz właśnie mam trochę więcej, no muszę więcej czasu w robocie spędzać i w związku z tym, no tak przyjeżdżam, jak jest już No po ich robocie, po, ekipa zjeżdża, no i, no i tyle. No, widzę tylko efekty tej roboty. Także taka zajawka wstępna z akcji dach. No oczywiście o kosztach i o, o tym, co zostało tak dokładniej użyte, to zapiszę wszystko w kolejnym, zapiszę wszystko pod tym całym filmem dachowym, więc będziecie mogli zobaczyć co i jak. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. No i rachu ciachu i po dachu. Zobaczcie, yy, nie filmowałem, <clears throat> nie, nie filmowałem poszczególnych etapów prac z uwagi na to, że ekipa pracowała w momencie, kiedy ja byłem w pracy. W związku z tym no taka szczątkowa relacja z dachu. No ale spójrzcie, jak to wygląda. Blacha taka ciemna, w zasadzie czarna w kolorze metalicznym. Cztery okna po tej stronie. I komin również, tak jak wspominałem, obrobiony blachą, taką blachą panelową. Według mnie wygląda to bardzo fajnie, bardzo estetycznie. Podoba mi się to. No i tutaj oczywiście walor finansowy tak samo ma duże znaczenie, bo tak jak wspominałem, ten klinkier, który by potencjalnie szedł na ten dach, na, na ten komin, byłby bardzo drogi i pracochłonny. To zaś jest zrobione w bardzo szybkim czasie. Tutaj jeszcze ujęcie z drugiej strony. No i tak to wygląda. Tutaj również cztery okna. Tam na samym czubku jest taki wyłaz na dach z takim, no powiedzmy, z, na, z naświetlem. Jest, jest przeszklone, w związku z tym będzie odrobinę na tym strychu jaśniej. Trochę światła naturalnego będzie wpadało. No, no i taki efekt jest. Dwa takie kominki odpowietrzacze tam są również obok, obok kominów. To do e, odpowietrzenia e, kanalizacji. Z tej strony e, będzie, o tutaj, tak jak są te dwa okienka po prawej stronie, to tam jest łazienka i, i pralnia. No i oczywiście ten pion kanalizacyjny tutaj będzie szedł, więc tu odpowietrzenie. Z drugiej strony e, będzie również odpowietrzał ten drugi, nie wiem, kominek to się chyba nazywa, będzie odpowietrzał łazienkę z tej strony. A tutaj jest łazienka i no i też ta kuchnia. Tak samo, także te potencjalne smrody będzie odbierał z tego. No wejdę na górę, jeszcze pokażę Wam, jak od środka wygląda ta cała robota.
Że ekipa uporała się w zasadzie z deskowaniem i blachą w przeciągu pięciu dni. Oczywiście dwa dni dochodzą jeszcze na postawienie krokiew, ale to wcześniej robili. No i tak to wygląda od środka. Tutaj już trochę gorsze światło. Spróbuję doświetlić może trochę, ale to i tak niewiele da. No. Wykorzystane są deski w całości z szalunków, z tych stropowych szalunków. I reszta oczywiście tych nowych desek, te, które w zieleni są, to są te nowe zamówione teraz. I z tych szalunków było tyle, że tych zamówionych desek jeszcze mi zostało tyle, także wykorzystam to na, no, na ten stryszek, czy, czy na cokolwiek innego. No to oczywiście ten stryszek będę robił. Zobaczymy, jaka będzie teraz pogoda. Na razie jest nadal bez żadnego śniegu. Mamy y, drugą połowę stycznia. Y, śniegu ani grama, nie zapowiada się za bardzo. Nocą tylko trochę mrozu, więc y, nie wiem, czy nie wezmę się za, za działówki. Tak przypuszczam, że się za to wezmę. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o dach. Cieszę się ogromnie, no bo to jest oczywiście inwestycja zabezpieczona. Już nie będzie tak niszczeć, nie będzie zaciekać. Także no, ten wkład finansowy, który został poniesiony, nie będzie dewastowany. No i chyba tyle. No nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć Wam o kosztach całego dachu. Yy, oczywiście no, zamieszczę informację pod filmem. Yy, ale wydaje mi się, że no, taki prosty dach jest no, re, relatywnie tani i w zasięgu takiego zwykłego zjadacza chleba. Właśnie u nas to było priorytetem, żeby dach był w miarę prosty, żeby nie, nie ładować pieniędzy w jakieś tam ozdobniki, jakieś koperty, bo to wiadomo, że to, to, to generuje koszty. Także prostota, prostota, jeszcze raz prostota. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was tym akcentem dachowym. Cześć.